Co ty tu ucięłaś?
O. Miałam taką kitkę zrobioną. Była, wiesz, w takich samych kolorach jak moje włosy i obcięłam, bo nie widziałam, nie?
Gratulacje.
No.
No to teraz trzeba będzie grzywkę z tego strzelić.
Um, teraz grzywka, o tak. Czekaj, dwa lata temu robiona jakieś tu pasemka, widzisz? Tak, no.
Takie trochę przytlenione i trochę dosyć jasne te pasemka są.
I włosy plączą po tym.
Tak. Plączą, bo, bo są bardzo jasne, wręcz białe. Przez to one są przepalone i się kruszą. To jest normalne, więc trzeba na nie uważać i na pewno nie możemy ich tutaj za bardzo <clears throat> jakby rozjaśniać, no bo ci popękają całkiem.
No.
Widzisz, one są aż prawie białe. A tu masz taki miodowy kolor, one tak od słoneczka ci się robiły?
Mhm. Od słońca, no.
Od słońca. Słuchaj, no możemy ci ładnie rozświetlić. Ty coś mówiłaś o rudym.
No rude bym chciała, albo czerwone takie.
Nie, no gdzie żadnych czerwonych i żadnych rudych, nie przesadzaj. Oczywiście rudy i czerwony jest świetny, tylko byś musiała co trzy tygodnie, do, nawet co miesiąc je ciągle odświeżać, bo rudy bardzo się spiera, wiesz?
Jezu, to nie, to nie, to ja podziękuję.
No, to będzie...
Ja chodzę raz na osiem lat do <laughs> fryzjera.
<laughs> Masz przepiękne te włosy. Ja bym ci dodała, takie jak już lubisz taką, takie ciepło i rudość, fajne beżowe, piaskowe refleksiki, trochę froncika ładnego tutaj, bo trochę to takie odrośnięte i taki garnek ci się zrobił, wiesz?
Mhm. Mhm.
Takiego coś nowoczesnego, ale też nie do przesady, bo wiem, że ty nie chcesz dużej metamorfozy, nie chcemy tutaj włosów nie wiadomo jak rozjaśniać, ale ciemne szkoda, bo będziesz za smutna.
No. No, no, no. Ja nie chcę ciemnych, no.
No dobrze, ciemnych nie, więc ja ci mogę po swojemu tutaj strzelić coś fajnego, miodowego, co?
Dobra. Dobra, ufam tobie.
U, Jezu, ufam tobie.
Ufam tobie.
<laughs> Albo słuchaj, takie nawet wręcz bym trochę brązów też dodała, z tego względu, żeby te tlenione pochować, wiesz? Ja ci zrobię taki, masz trochę J-Lo.
Dobra.
Może być?
Dobra.
No to działamy.
Działamy, yo.
Konieczna była regeneracja olejem B trzy, dlatego że włosy były bardzo suche po ostatnim rozjaśnianiu, one dostały w tyłek, więc teraz dla Ciebie dwadzieścia pięć minut i wracamy już z metamorfozą z końcową.
Ej, wiesz co, ja ostatnio robiłam live'a na TikToku, nie? I się pytałam ludzi, czy mam się zrobić ruda, a oni napisali do mnie, napisz do Ani z Królowych Życia, ona ma fajne peruki, to ci pożyczę.
Jak się czujesz w tym odcieniu, w tym kolorze?
No piękny kolor, bardzo ładny.
Bardzo naturalnie jest.
Mhm.
Mamy tutaj, słuchaj, i blondzik, i brązik.
Mhm.
No i jesteś taka delikatna. Ty lubisz naturę, więc nie chciałam Ci zrobić tu rudych hair jednak.
Odświeżona, tak. Nie ma rudego, <laughs> nie ma.
Nie ma rudego, przykro mi, może innym razem.
No ale w sumie większość zagłosowała u mnie na story, że nie rudy.
On ogólnie na żywo jest cieplejszym kolorem, bardziej piaskowym, ale tutaj niestety jakoś ten odcień nie chłodno wygląda, bo już jest ciemno.
No, bo jest ciemno, ale jest naprawdę przepiękne.
Jest taki beżowy, słuchajcie.
Tak. Te moje pocięte włosy uratowane.
<laughs> No zobacz, jakie piękne.
No i końcówki poobcinane, także teraz
No i od razu była regeneracja, więc wszystko się pięknie błyszczy, włosy są jak nowe.
idealne. Yeah!
Yeah! <laughs>